Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nasza Telewizja Sądecka i Rozmowa Dnia, a dzisiaj w studio moim i Państwa gościem jest poseł Jan Duda, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie pośle, otrzymał Pan, od, od takich miłych informacji zaczniemy, otrzymał Pan odznaczenie Krzyż Wolności i Solidarności. To jest odznaczenie przyznawane tym osobom, które zasłużyły się w walce o wolną Polskę, w walce z reżimem komunistycznym, z systemem P R L-owskim. Kiedy odebrał Pan to odznaczenie? Może zacznijmy od okoliczności.
W sposób taki już fizyczny odebrałem to, to w piątek w ubiegłym, w ubiegłym tygodniu, natomiast zostało mi nadane przez prezydenta, czyli postanowienie prezydenta to jest bodajże czerwiec, to troszkę trwało zanim, zanim, zanim zorganizowano zresztą bardzo fajną, bardzo fajne spotkanie w urzędzie, w Małopolskim Urzędzie Wojewódzkim, w sali imieniem Augusta Fieldorfa Nila.
No to rzeczywiście.
To jest jeden z tych, który, który przed wojną również został odznaczony jak gdyby wcześniejszą, wcześniejszym krzyżem, który nazywał się Krzyż Niepodległości, bo ten Krzyż Wolności i Solidarności jest jak gdyby jego kontynuacją.
Panie pośle, szukając informacji na temat tej działalności opozycyjnej, bo tak to chyba możemy w skrócie i bardzo ogólnie powiedzieć, przeczytałam, że Pan rozpoczął swoją działalność mając siedemnaście lat.
Tak, jeżeli w tej chwili cofam się sam do tyłu, bo ponad czterdzieści lat temu, bo to już tyle jest, to rzeczywiście to, co wtedy, wtedy robiłem, bez myślenia takiego, że to jest działalność, działalność opozycyjna, bo tak naprawdę pierwsze takie zdarzenie, które uświadomiło mi, że wchodzę w obszar polityki, czyli wtedy zakazany dla przeciętnego śmiertelnika, to była druga klasa liceum. Pamiętam spotkanie wtedy jako harcerz, pamiętam spotkanie z takim lektorem Komitetu Wojewódzkiego, który, który przyjechał na spotkanie z młodzieżą, którym opowiadał różne dziwne rzeczy. I ja mu wtedy zadałem, do dziś pamiętam, dwa pytania. Jak to się dzieje, że w roczniku statystycznym pokazujemy się jako potęga cukrowa, produkujemy go najwięcej na świecie, bo tak roczniki statystyczne wtedy mówiły, a wprowadzone są bony na cukier, bo to była, to były pierwsze kartki, które zostały w P R L-u wprowadzone. To było takie jedno pytanie i drugie pytanie dotyczyło jeszcze bardziej dla nich nerwowej sytuacji.
Mówię, przecież zapytałem, jak to jest, czemu u nas w kraju nie ma w ogóle pomników Piłsudskiego. Przecież w końcu wybitnej postaci. Nie ma ulic, nie ma skwerów, natomiast jest wiele innych dla mnie w ogóle, nie, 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 postaci dla mnie w ogóle nieznanych. Czemu tak jest? Czemu my nie dbamy o historię? No tak mi się wydawało, że, że to jest takie normalne, naturalne. No i, i tak naprawdę to był chyba taki przełom, bo potem mi się oberwało
Ale jakaś odpowiedź, jakaś odpowiedź była?
bardzo duże zdenerwowanie i zakończenie spotkania przez lektora. No, czegoś takiego ten człowiek się nie spodziewał od bardzo młodego człowieka w obecności no, co najmniej kilkudziesięciu innych uczestników tego spotkania, młodych ludzi. Zakończył to spotkanie, no ale niestety łatka została mi przyklejona i później to już tak każde jedno wydarzenie, które jakieś tam było, bo coś żeśmy próbowali robić, siedemdziesiąty ósmy rok to był rok przed maturą, chcieliśmy, akurat przypadała wtedy sześćdziesiąta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości, chcieliśmy tylko krótką akademię. Były potężne problemy. Wtedy żeśmy zagrozili bojkotem Akademii z okazji rewolucji październikowej. Pewnie już wielu nie pamięta, że takie rzeczy były obowiązkowe.
Nie pamiętam.
Tam w jaki sposób żeśmy ją próbowali zbojkotować, a przynajmniej zaznaczyć, że się z tym nie zgadzamy z kilkoma moimi, moimi kolegami. No i, no i z tego zaczęły się poważne, poważne problemy. A jak to człowiek młody, jeżeli coś rzeczywiście mi pokazywano, że jest zakazane, to ja zaczynałem się zastanawiać, dlaczego, szukać, dociekać. Potem gdzieś tam trafiła do mnie książka na temat Katynia. Zacząłem się, chociaż chodziłem do klasy matematyczno-fizycznej, czyli bardziej mam umysł ścisły, ale zacząłem się interesować, pasjonować historią. No i to wszystko zaczęło wyglądać zupełnie inaczej niż, niż nam próbowano sprzedać.
Ale jest też tak, że ten bunt jest wpisany w młodego człowieka, w naturę młodego człowieka, a potem wielu osobom, mówiąc tutaj tak kolokwialnie i językiem zupełnie powszechnym, po prostu przechodzi.
Tak.
Ludzie się wpis- zaczynają pracę, zaczynają normalne życie, przyciskają ich te problemy dnia codziennego i czasu na ten, na tą walkę, na ten bunt, na to, nie wiem, opozycjonowanie po prostu już nie ma.
Tak, za, tak, to często się zdarza, zresztą ja to zawsze powtarzam, że każdy młody człowiek ma prawo do buntu, bo ja wiem, jaki sam byłem i wiem, jak postępowałem, tylko że różnica jest taka, że dzisiaj w wolnym kraju, w wolnym dostępie do informacji, braku zakazanych informacji, chociaż próbuje się to robić, no, Ten człowiek zaczyna pewne rzeczy ze sobą zestawiać i okazuje się, że no owszem, buntował się jako młody człowiek, ale tak spokojnie można troszeczkę inaczej. Natomiast w moim pokoleniu, w tamtych czasach, latach, końcówce lat siedemdziesiątych, kiedy, tak jak już o czym wspominałem, nie mówiąc już o latach osiemdziesiątych, pewne rzeczy absolutnie próbowano ucinać. To, że tak powiem, nas bardziej nakręcało niż zniechęcało, bo im bardziej zakazywano, im bardziej nam mówiono, tego nie wolno, bo to w ogóle e, odpowiedź na to była jedna, e, zgniły imperializm zachodni tu przez was przemawia, a tu ojczyzna socjalistyczna wam daje, szkołę wam daje, możecie chodzić do szkoły, tak jakby gdzie indziej do szkoły chodzić nie można było.
Chyba zawsze bywa.
E, Więc ten bunt narastał. On w nas narastał, zresztą on dotyczył tak, takiego obszaru, które no, nie dało się pokazać, że władza ma rację. Bardzo wychodziło to, że ci, którzy nami rządzą, po prostu zwyczajnie, perfidnie nas okłamują, stosując jeszcze przy tym środki takie, które no, zmuszają ludzi do, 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 do pewnych zachowań. Więc ten bunt trwał, to było naturalne. Tu nie dało się go rozładować w sposób taki, no nazwijmy to rozmową, dyskusją.
No właśnie. Później pan działał w rolniczej Solidarności, czyli rozumiem, że tutaj już ta walka była taka bardziej usystematyzowana.
Tak, no tak się dziwnie złożyło. Solidarność rolnicza to byli z reguły gospodarze w takim poważnym wieku. To byli czterdziesto-pięćdziesięciolatkowie i nawet starsi. Tak to wyglądało w przeciwieństwie do Solidarności Pracowniczej, gdzie tam przede wszystkim młodzi, młodzi robotnicy tworzyli trzon tej Solidarności. Natomiast w Solidarności Rolniczej było inaczej. Zresztą u nas w Solidarności Rolniczej, a przynajmniej ja w swoim, w swoim, w swojej gminie, w której byłem we władzach, no miałem wielu ludzi czynnych, żołnierzy Armii Krajowej, ludzi, którzy no, wiedzieli, co to jest konspiracja, którzy, zresztą potem to opisywa, opisywał profesor Terlecki w swojej książce, to jest stan wojenny w Małopolsce, którzy jak zaczął się stan wojenny, to przyszli do mnie, mówią: słuchaj, ty jesteś tutaj szefem, jest wojna, no to trzeba w las. I nie przyszli z gołymi rękami. To był styczeń osiemdziesiątego, osiemdziesiątego drugiego roku, więc ja miałem do czynienia z takimi ludźmi.
Wiele lat po wojnie?
Natomiast tak się jakoś złożyło, no nie wiem, to pewno zbieg okoliczności, pewno e, tak ocenili, że, że warto we mnie zainwestować jako człowieka, który będzie tą, tą walkę, czy będzie tym kolejnym pokoleniem, czy przedstawicielem kolejnego pokolenia tej walki, walki o niepodległość Polski. Warto zainwestować. No i zostałem, i zostałem szefem koła u siebie w Gołkowicach, członkiem Rady Gminy, Zarządu Solidarności Gminy Stary Sącz, jak również członkiem władz wojewódzkich w wieku tych dwudziestu jeden, dwudziestu jeden lat. No to też miało, na to wpływ miało też to, że musiałem zostać w domu po, niestety miałem siedemnaście lat, jak zmarł ojciec, ja byłem najstarszy, żyliśmy z gospodarstwa, więc ktoś musiał pracować, więc stałem się siłą rzeczy pełną, pełną, pełną gębą, nazwijmy to, gospodarzem, rolnikiem.
Często się zdarza tak, że ci działacze opozycyjni przeszli do polityki. To takie kariery polityczne w tamtych czasach się no, urodziły w jakiś tam naturalny sposób. Pana, pan też kontynuował tą działalność opozycyjną i bezpośrednio wszedł w politykę?
Ja już, że tak powiem, przeskoczę do tego osiemdziesiątego dziewiątego roku. Oczywiście ja się siłą rzeczy byłem bez przerwy w to, w to zaangażowany i jak już mogliśmy się spotkać oficjalnie, czy mogli, czy chcieliśmy, czy doszliśmy do wniosku, że należy się spotkać, spotkaliśmy się przedstawiciele gmin województwa nowosądeckiego, to jeszcze w kościele, w sali tam przy, kościółku, przy kościele kolejowym. Wtedy żeśmy wystosowali list do, do, do pismo do wojewody nowosądeckiego, że jesteśmy związkiem, że działamy. Podaliśmy już adresy zarządu wojewódzkiego i, i wtedy z prośbą prosimy o informowanie o wszystkich ważnych rzeczach, które się dzieją na terenie województwa i dotyczą spraw chociażby wsi i rolnictwa. Czyli wtedy żeśmy się już ujawnili. Następnie przygotowanie do wyborów, bo okrągły stół, przygotowanie do wyborów czerwcowych, no więc to już oczywiście normalna, normalna praca. Ja tu wchodziłem, byłem traktowany jako wiceszef tego, tej naszej organizacji wojewódzkiej. Wchodziłem w skład wtedy tego tworzącego się Komitetu Obywatelskiego. A następnie dziewięćdziesiąty rok to już bardzo, bardzo taka, taki, taki no znaczący udział w reformie samorządowej, czyli w pierwszych wolnych, bo tak naprawdę to były pierwsze wolne wybory do gmin, czyli tworzenie samorządności. No i z samorządnością potem byłem troszkę związany aż do czasów powiaty współczesnych, kiedy zostałem przewodniczącym Rady Powiatu, bo tak naprawdę wtedy przygotowywałem całą tą kampanię.
Już bardzo współczesnych, tak.
No i tak było. Następnie no jakoś tam gdzieś postanowiłem, postan- chociaż zawsze się śmieję, że to za mnie zdecydowano, zdecydowałem się na tą politykę troszkę na wyższym szczeblu ogólnokrajową.
Ogólnokrajową, tak. Panie pośle, no dziś jest pan posłem, to nie jest pana pierwsza kadencja. Gdzie się pan widzi w tych wyborach yy, najbliższych, parlamentarnych? Czy widzi pan swoje nazwisko na liście? Bo yy, tak sobie myślę, że będzie PiSowi na pewno ciężej niż, niż ostatnio, niż te cztery lata temu.
E, tak, e, to jest normalne po, po, po tylu, po tylu, po tych dwóch kadencjach rządzenia, no następuje pewne zmęczenie władzą, e, a poza tym no, trzeba też sobie powiedzieć jedną rzecz, że żaden rząd w tak trudnej sytuacji, w jakiej znalazła się nie tyle, nie tylko Polska, bo to cała Europa, w gruncie rzeczy świat, poczynając od pandemii, przez potem konsekwencje tej pandemii i do tego wojna, więc w której no, jesteśmy, może nie, nie bierzemy w niej bezpośredniego udziału, ale ona chyba jak niewiele państw dotyczy tak no bardzo mocno ta wojna nas dotyczy, więc, więc jest to na pewno trudne. Gdzie się widzę? Nie, no <laughs> to nie jest tak, to nie jest tak, że politykiem się jest wtedy, jak się jest już posłem. To nie jest tak, że za wszelką cenę trzeba szukać swojego miejsca. Ja jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, chociaż zawsze mówię, że przede wszystkim Solidarności, ale członkiem Prawa i Sprawiedliwości ja nie widzę takiej większej potrzeby szukania czegoś, bo może jakaś, jakieś inne ugrupowanie daje jak gdyby lepsze.
Nie, nie, to panie pośle, ale to, to, to nie, to nie chodzi o nazewnictwo. Chodzi mi o to, czy będzie pan kandydował. To już mówiąc tak wprost.
Na, na, na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy powiem, powiem, że tak, tak, będę, będę chciał kandydować. Natomiast decyzja ostateczna należy do władz partii, no bo taki jest u nas system, na to żeśmy się zgodzili, że jesteśmy w jakiś sposób weryfikowani przez struktury partyjne, z których chcemy startować. Od nich to tak naprawdę na koniec, na koniec zależy.
Jeśli będzie pan kandydował, to z pewnością kampania wyborcza to jest też taki czas, kiedy posłowie, parlamentarzyści, politycy generalnie rozliczają się ze swoimi wyborcami, z elektoratem, czy może odwrotnie raczej, elektorat próbuje ich rozliczyć. No tutaj z pewnością będziecie Państwo pytani o sądeczankę, która myślę, że do czasu wyborów nie powstanie, o, o ile nawet będzie decyzja środowiskowa, trudno tu mówić o tym, że że pójdziemy krok naprzód, Podłęże Piekiełko, ale pewno i takie ogólnopolskie tematy, z którymi PiS szedł do wyborów zarówno cztery lata, no blisko cztery lata temu, jak i jeszcze wcześniej, czyli kwestie związane z polityką społeczną. I tutaj jedni mówią rozdawnictwo, inni mówią opieka społeczna, czy, czy tam świadczenia społeczne. Natomiast kwestie związane z opieką medyczną i szkolnictwem, bo tu też miały pewne y, zmiany mocne nastąpić, a wydaje się, że to idzie w nieco gorszym niż do teraz, niż dotychczas szło kierunku.
Bardzo, bardzo szerokie pytanie, ale zacznę może, może od, od Sądeczanki, od kolei Podłęże Piekiełko.
Podłęże Piekiełko.
Tak, dwa zdania dokładnie. No, Podłęże Piekiełko, mówimy o dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ja jestem członkiem zespołu do spraw właśnie Sądeczanki, tej kolei. Nie dalej jak tydzień temu żeśmy się spotkali w Urzędzie Wojewódzkim i co do Podłęża, tam ci, którzy o tym decydują, jednoznacznie powiedzieli, że dwa tysiące dwudziesty siódmy rok ta kolej już powinna funkcjonować, że terminy, które były, o których, które wcześniej były podawane, czyli rozpoczęcie prac na tym odcinku, bo ona jest prowadzona z kilku, z kilku miejsc, tak na etapach, Nowy Sącz Klęczany czy Nowy Sącz Męcina, bo to tak to jest, mają się rozpocząć w grudniu, no więc, więc, więc dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, prędkość na tej trasie ma wzrosnąć między sto dwadzieścia a sto osiemdziesiąt kilometrów.
Wiele etapów, tak mamy. No to już przetargi są, tak. Znaczy tu jest też zapewnienie, że nawet jeśli środków, środków europejskich nie będzie, to będzie to realizowane ze środków własnych.
To będą, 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 będą to, będzie to realizowane ze środków krajowych. Natomiast Sądeczanka. I tu pojawiły się u nas wątpliwości co do tego, czy to wszystko na etapie, że tak powiem, przygotowania projektu, decyzji środowiskowej i następnym etapem ma być robiona w formie zaprojektuj, wybuduj, czyli uzyskaj pozwolenie. Czy to jest rzeczywiście robione na bardzo sprawnie, czy na tyle sprawnie, żeby nie mieć tutaj wątpliwości. Ja nawet zwróciłem się oficjalnie do tak Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, która jest odpowiedzialna za decyzję środowiskową, jak również do inwestora, czyli, czyli Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Oddziału w Krakowie, o pokazanie mi całego harmonogramu, czy takiego kalendarium, co się działo od czasu, kiedy rok temu projektant złożył dokumenty.
Dokumentacja trafiła, tak.
Powiem szczerze, dostałem to już i nie wygląda to najlepiej, jeżeli chodzi o czas postępowania, czas procedowania pewnych rzeczy. No mam taki pierwszy z brzegu.
To pan, mówi pan o jakiej instytucji, panie, panie pośle? O której instytucji pan mówi? O generalnej, o regionalnej dyrekcji?
To jest wszystko ze sobą trochę powiązane, ale taka jedna rzecz, jeżeli chodzi o Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska.
Ale opieszałość tutaj urzędników
Mamy pierwszy ruch po dostarczeniu dokumentacji, czyli, czyli dyrekcja występuje, bo nie jest dokumentacja pełna. Występuje do inwestora, a tak naprawdę już do projektanta, bo on ma pełnomocnictwo inwestora, o uzupełnienie. Proszę sobie wyobrazić, że widzę taki kwiatuszek, że na uzupełnienie pełnomocnictwa, pełnomocnictwo takie, które się daje temu, żeby za mnie występował, plus jest, są problemy jakieś dla mnie techniczne z otwarciem map, które zostały w formie elektronicznej dostarczone i na to daje się sześćdziesiąt dni czasu. Więc coś tu jest nie tak. Ja oczywiście dalej będę przy tym, przy tym skrupulatnie grzebał, czy przypadkiem nie było tak, że projektant no, dostarczył projekt w terminie, tylko ten projekt był bardzo niekompletny i to było już tak wiadomo z góry.
od razu? Prawie że od razu, tak?
I to było wiadomo. I teraz próbuje się w jakiś sposób uzyskiwać czas na to, żeby nie tak naprawdę pełnomocnictwo dostarczyć, tylko ten projekt, projekt dopracować do...
Jesienią tamtego roku?
Zresztą to wybrzmiało i w ustach posła Mularczyka, który jest przewodniczącym tego zespołu, ale również moim, kiedy poprosiłem o konkretne daty, co się działo, jak się działo. Przysłano mi, co prawda troszeczkę mnie, jak to się mówi, brzydko spuszczono po, po, po brzytwie, bo mi tylko napisano daty, kiedy wystąpiono. Natomiast dlaczego i co było przedmiotem wystąpienia, rdoś, bo od, od nich dostałem, z Generalnej Dyrekcji jeszcze odpowiedzi na to nie dostałem. Ale absolutnie będziemy tego pilnować, żeby do końca, do końca, może nie do końca, do połowy roku, do połowy roku była decyzja środowiskowa, bo to jest możliwe, żeby to zrobić.
Ale panie pośle, to tak miało być. Ja rozmawiałam w trakcie otwarcia mostu w Kurowie z dyrektorem dyrekcji i on wtedy mówił osiemnaście miesięcy.
Tak, tak.
To tu jakby żadnej nowiny nie mamy. Tylko patrząc na to procedowanie, biorąc pod uwagę, że no w tej trudnej przeprawie, w budowie tej trudnej przeprawy z pewnością będą odwołania, to zresztą już wójtowie głośno mówili, no to nie doczekamy się prędko tej sądeczanki.
Ależ oczywiście w k, w k, w k, w k, no ale no, odwołania to też jest określony czas, to też jest określony czas. Stąd, jeżeli padła taka deklaracja, o której pani mówi, z ust dyrektora, To my jesteśmy po to, żeby konsekwentnie wymagać, żeby te terminy, żeby to nie były puste słowa, żeby to było dotrzymywane. A jak ja widzę, patrząc na to, co się dzieje, że są jakieś problemy i to nie problemy wynikające chociażby z protestów, bo ich nie ma, tylko problemy wynikające no, z jakichś takich działań, które zupełnie bez potrzeby wydłużają niektóre rzeczy, no chociaż jakby dostarczenie pełnomocnictwa.
A myśli pan, a myśli pan, że ta informacja, która znalazła się, no trudno dziś wyrokować, czy przypadkowo, czy, czy nieprzypadkowo na stronie Generalnej Dyrekcji o tym, że tak, o tym, że ta sądeczanka to jednak nie końcówka lat dwudziestych, tylko już trzydziesty któryś tam rok, yy, wynikała no, rzeczywiście z tego, że to ktoś przypuszcza, że tak może być.
sześćdziesiąt dni, no dla mnie szok. Generalnej Dyrekcji, no, no właśnie, no właśnie. I o to został zapytany dyrektor, znaczy był zastępca dyrektora oddziału krakowskiego, został zapytany wprost, co to było. On twierdzi, że informacja, ich informacja wewnętrzna, którą ktoś umieścił na tym. Więc ja tę zresztą na to też zwracałem uwagę, mówię, coś, co się pojawia na stronie urzędu czy instytucji, to nie jest informacja wewnętrzna. Wewnętrzna to sobie można przekazywać wewnętrznie i to nie wychodzi na zewnątrz, bo taka jest... Dlaczego? Nie, to była jakieś tam niedopatrzenie, jakieś coś tam, jakieś...
Tutaj jeszcze pozostaje pytanie, dlaczego jest różnica między informacją wewnętrzną a zewnętrzną?
Więc to jest, to jest, to jest, to jest inna, to jest odrębna sprawa.
To jest jakby klucz tej sprawy.
Więc, więc tu dyrektor Dyrekcji Generalnej Dróg Krajowych i Autostrad twierdził, że absolutnie ten termin i ten termin został potwierdzony.
Regionalnej Dyrekcji, tak, Dróg Krajowej i Autostrad. Czy Generalny Oddział w Krakowie, tak.
To nie było tak, że, że byliśmy tam we dwóch, bo to było kilku posłów. Posłów nie tylko naszych, naszego okręgu sądeckiego, ale również z sąsiednich okręgów. Był wojewoda. Termin dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, e, przepraszam, nie, bo to zaraz mi się dwudziesty dziewiąty, że owszem, mogą tu być ze względu na protesty, ale w tej chwili już doszli do wniosku, że trzeba to robić etapami, o czym żeśmy mówili na początku, jak projektant składał dokumentację, że trzeba to robić etapami, że tam, gdzie jest to możliwe do zrobienia, trzeba robić. My na pewno tego będziemy pilnować do końca naszej kadencji i mam nadzieję, że do końca tej kadencji będzie już prawomocne pozwolenie na budowę. Środki są na, ten, na, ten, na, tą, na tą inwestycję zabezpieczone. Natomiast pani tam również poruszyła rzeczy te bardziej, te bardziej, bardziej ogólnopolskie.
Nie wiem, czy czasu nam starczy, tak, bo to już takie tematy bardzo ogólne, tak.
Służba zdrowia.
No nie jest tajemnicą, bo o tym mówimy, że rząd Zjednoczonej Prawicy na służbę zdrowia przeznaczył, znaczy dodatkowo naprawdę potężne pieniądze. One fizycznie poszły. I w gruncie rzeczy przeciętny pacjent, przeciętny Polak, ten, kto korzysta ze służby zdrowia, powie, tu się nic nie zmieniło. Ja nawet słyszę, ja nawet słyszę informacje takie, że jest gorzej.
Że jest gorzej niż było.
Ja naprawdę to słyszę. I zaczynam się zastanawiać, dlaczego. Najpierw było to, że mamy za mało pieniędzy.
A ja panu powiem dlaczego, panie pośle.
Pieniądze są.
To nie jest żadna tajemnica. Po prostu nie ma takich pieniędzy, których ten system nie przeje, a pomieszanie prywatnego z państwowym no chyba nie wychodzi nikomu na dobrze.
No więc właśnie, no więc właśnie, więc, więc tu jest potrzebna reforma, gruntowna reforma tego systemu. Jest, to bodajże jest taka niemieckie, takie niemieckie podejście do, do organizacji służby zdrowia. Albo prowadzisz prywatną praktykę, albo jesteś w tej uspołecznionej i pracujesz w gabinecie, który jest publicznym gabinetem.
Za godne pieniądze, bo to też jest ważna informacja.
Oczywiście, ja powiem tak, no, przy, przy, zarobku, przy tych uposażeniach lekarzy, czy pieniądzach, które zarabiają, to już to są naprawdę bardzo godne pieniądze i to, i to już mówią, i to już mówią,
Czy w szpitalu? Panie pośle, żeby nie było tak jak z nauczycielami, który mówi się, że zarabiają po osiem tysięcy, oni pokazują paski, że mają trzy.
nie, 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 tak, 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 to jest, to jest, to jest, to jest sprawa, ja tutaj mówię, że jednak tutaj są godne pieniądze i ich nie można, bo to są już pieniądze mniej więcej na poziomie średniej europejskiej.
Ale temat na dłuższą dyskusję, wrócimy do tego z pewnością. Dziękuję serdecznie za tą rozmowę. Myślę, że i do opieki społecznej, i do szkolnictwa, i do tych wszystkich tematów, które interesują widzów, internautów, z pewnością wrócimy.
Dziękuję bardzo.
Może nie są to jakieś szczególnie lokalne tematy, ale lokalne też, bo dotyczą wszystkich. Dziękuję za wizytę w studio, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani. Dziękuję państwu.
Do zobaczenia.